Dobry wieczór. Witam Was, chłopy, serdecznie. Witam Cię, Pałyku 27, gdyż te wideo jest skierowane do Ciebie. Miałem Ci przypominać instruktaż i słowa dotrzymam. Także, jak widzisz, jest już noc. Jest już po północy. Także co robimy? Obmywamy człona. Idziemy do żony i robimy co? Penetrację. Tak, penetrację łona z dojściem, aby został poczęty potomek. Taką mamy instrukcję. Tak się umówiliśmy, że tak będziesz się stosował do tej instrukcji. Także musimy porozmawiać jeszcze na jeden temat. Ale to już się zaproszę do mojego biura, gdyż nie wiem, czy wiesz, ale jestem psychiatrą, seksuologiem. Także będziemy musieli zrobić mały test. Także, bo do końca nie wiem, czy ty możesz mieć dzieci. Chciałbym się dowiedzieć, zanim, bo ja tak ci te instrukcje udzielam, ale nie wiem, czy ty spełniasz jeden diametralny warunek. I musimy to sprawdzić. Także to w osobnym, to się połączymy się online i wtedy przeprowadzimy badanie wstępne. To raz. Zauważyłem teraz troszkę z innej beczki. Próbujesz się bronić, jakoby używasz moich filmików z TikToków. Tak, one są po to, żeby było śmiesznie. TikToki z lasu, jako że podglądam, zgadza się. I inne, inne, i tysiące innych TikToków, tysiące. Tylko próbujesz się tym bronić i omamić swoją widownię, że <laughs> niby to się dzieje naprawdę. No nie sądziłem, że jesteś tak głupi i myślisz chyba, że tam masz trzynastolatków, dwunastolatków tam u siebie w widowni, którzy to po prostu łykną.
Wszyscy wiedzą z TikToka, że to jest mój content, bo to jest content zabawny. Tu chodzi o zabawę, o kabaret. A użyłeś tam takiego określenia, którego ja użyłem, krytyka prześmiewcza. I ty jakoby to obróciłeś przeciwko mnie, przeciwko mojej osobie, że ja robię takie filmy, więc ze mnie, więc to jest krytyka. Taka, że właśnie, że trzeba mnie krytykować, no to się nie do końca zgadza, głąbie. Bo ja te TikToki nagrywam dla beki i dla kabaretu, żeby ma być śmiesznie. I tu jest ta właśnie różnica, że ja to robię, bo ma być śmiesznie, a nie dlatego, że ja taki jestem. Nie sądziłem, że jesteś tak tępy, ale no niestety te trzynastolatki, co tam są u ciebie, no to łykają to jak pelikany. To w sumie by było to, co mam ci do powiedzenia. Mówisz też, że będziesz nagrywał. Po to jest ten kanał. Dokładnie, dokładnie, chłopie. Możesz nagrywać o tym, jak ja ćwiczę i tak dalej, że niby <laughs> robię to źle, czy tamto źle, ale twoje argumenty odnośnie, że ja na przykład chrumkam jak świnia, albo nie wiem, biegam po lesie <laughs> w majtkach, no to są TikToki, chłopie. To są TikToki, to tak ma być. Nie to, że ja to robię <laughs> naprawdę, na serio. Ja to odgrywam rolę. Wiesz, co to jest film? Wiesz, co to jest komedia? Oglądałeś kiedyś komedię? Czy ty nie znasz pojęcia tego słowa? No bo jesteś za tępy. Jesteś, ale spokojnie. To w sumie nie ma większego <laughs> znaczenia. Bo ja na TikToku mam ponad 300 tysięcy widowni. Także tam po prostu możesz mi czyścić sandały. Sandały możesz mi tam polerować. To raz. No ale mówię, ty udzielasz mi instruktażu, jeżeli chodzi o ćwiczenia i tak dalej. Ja będę ci udzielał instruktażu, jak zrobić potomka. Tak długo, aż go zrobisz, chyba że jest jeden warunek. Jeden warunek, chłopie. I wszyscy zasługują na to. Wszyscy zasługują na to, chłopie. A mianowicie Musisz powiedzieć, dlaczego nie masz swoich dzieci. Myślę, że dużo ludzi, tysiące osób by chciało się dowiedzieć, czemu silny chłop w kwiecie wieku, umięśniony, dojrzały, tak? Na takiego też się takiego siebie ukazujesz. Czemu nie możesz mieć dzieci? Bardzo wszyscy jesteśmy ciekawi. Czemu nie poruszasz wątku właśnie bezpłodności? Ja z tobą jeszcze będę robił wywiad. Także myślę, że udzielisz mi tej informacji, że udzielisz nam, widzom, informacji o sobie. Czemu nie możesz mieć dzieci? Ja mówię, ja ci będę udzielał instruktażu tak długo i wywiady będę z tobą robił tak długo, aż coś się dowiem na ten temat. To jest takie moje zadanie. Bo jesteś nam to winien. Jesteś nam to winien, chłopie. Bo mówię, pokazujesz, że jesteś samcem alfa, najmądrzejszym, wszystkim pokazujesz, że jakoby źle ćwiczyli to, źle tamto. Ze mnie możesz się śmiać, tylko ci powiadam, że te TikToki i shorty po to służą. Nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę. Ty możesz wstawiać, bo ja chcę, żebyś to robił. Masz to wstawiać, to ma iść w świat. To i tak poszło w świat. Moje TikToki, moje shorty, bo to tak ma być. Rozumiesz? Bo to jest komedia, to jest kabaret. Moje TikToki. Ale ty tego chyba nie rozumiesz, bo ty myślisz, że nie wiem, z tym mi nie zagrasz na nerwach, bo jakby miało tak być, chłopie, to ja bym takiego kontentu nie robił. To tak ma być. Także to ty się tam nie wybraniaj tym, że ty wkładasz moje urywki z TikToków albo dajesz donaty, że tam chrumkam. Super. Bardzo się cieszę, chłopie. Elegancko. Ktoś, kto kojarzy mnie z TikToka, wie, że takie nagrywam TikToki i taki robię content, właśnie kabaretowy. A mało kto umie to zrobić i odegrać. Raczej w Polsce mało osób. Jestem chyba pierwszą osobą, która tak poleciała po bandzie. A wiesz czemu? Bo mam dużo IQ i potrafię odegrać wiele, wiele ról. Czego ty chyba nie zrozumiesz. Albo może rozumiesz, ale po prostu ukrywasz to, żeby to na twoim kanale no tak ma wyglądać, jak wygląda. Żeby za dużo ludzi, żebyś musisz omamić po prostu swoją widownię, która jest tak samo strollowana jak ty.
Na punkcie, ty tam wyjaśniasz różne rzeczy, no owszem, ale to jest na palcach jednej ręki, to można, ogólnie przejrzałem twój kanał, nagrywasz głupoty, pierdoły. Dzisiaj widziałem, że jakiś masażer pokazywałeś. Kurwa, każdy normalny wie, że to jest, kurwa, że to jest do śmietnika. Chłopie. Każdy normalny wie, że taki masażer, kurwa, z mango, to można masować sobie nim jedynie, kurde, dupę. Po co to nagrywasz? To jest śmietnik. Takie rzeczy. Skoncentruj się na czym innym. Pokaż, jak się ćwiczy. Pokaż treningi na siłowni. Ostatnio widziałem jakiś twój trening na siłowni, gdzie cię sztanga przygniotła i twoja kobieta ledwo co to podniosła, żeby cię wydostać stamtąd. Twoje wyciskanie, gdzie całe ci łokcie latały na wszystkie strony. Ale to dobra, to raz. Nie, to może już trzy nawet. Raz, dwa, trzy. Straciłem rachubę. W każdym bądź razie jesteś nam winny, twoi widzowie, jak i moi, jesteś nam winny to, dlaczego mężczyzna w twoim wieku nie ma dzieci i omija temat bezpłodności. Ale to musisz nam odpowiedzieć, chłopie. A niedługo zabieram cię do mojego biura, gdzie urzęduję i tam zrobimy badanie. Musisz mi określić na pewnym wykresie, gdzie się znajdujesz. I wtedy będziemy obmyślali plan działania. A w międzyczasie musisz mi i widowni powiedzieć, dlaczego nie możesz mieć. To może szybciej wtedy rozwiążemy zagadkę i nie będę musiał udzielać instruktażu, bo będę to robił do bólu. Do bólu, chłopie. Także działaj tam, pomyśl, bo jesteś nam to winien. Wyjaśnienie zagadki. Wyjaśnienie zagadki, dlaczego chłop w kwiecie wieku, który trenuje, nie może mieć dzieci. Czy to jest efekt posterydowego impotenctwa? Czy to jest efekt po prostu zablokowania testosteronem? Czy to jest efekt brania deki i po prostu jest tak zwany efekt deka-dick, że nie staje?
Także czekamy wszyscy z niecierpliwością, aż nam wyjawisz tą tajemnicę. Jeżeli nam wyjawisz tą tajemnicę, wtedy ja kończę z instruktażem. Nie wiadomo, co byś tam nagrywał, już nie będę się odzywał. Wyjaw nam tajemnicę twojej bezdzietności i wtedy ja kończę nagrywanie. Jeżeli nam nie wyjawisz, to cały czas będę ci wyłuszczał instruktaż i robił z tobą wywiad, aż po prostu zadziałasz i będzie potomek. I tak se będę właśnie na tobie robił taki program. Program, telenowelę taką, dokumentalną, instruktażową. Może pomogę innym ludziom, którzy będą oglądać. Także trzymaj się tam zdrowo, chłopie, działaj, leć tam do swojej, wsadzaj, dochodź i działaj. A później uzgodnimy. I pamiętaj,